Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc maj dla urodzonych w znaku wagi. Energia miesiąca dla wagi. Dwójka mieczy. Uczucia, związki, miłość, szóstka kielichów i sprawy zawodowo-finansowe, no dziewiątka mieczy. Droga wago, przede wszystkim uważaj na oczy. Tak od razu powiem, że tutaj trzeba uważać na oczy, na wzrok, na okulary. Jeżeli macie jakieś tam problemy, to nie bagatelizujcie. W maju będzie czas taki, żeby zadbać o te oczy. Bardzo często jest tak, że no niestety maj kwitnie, tak? W maju i zaczną się sprawy alergiczne, sprawy jakieś takie związane, tak jak powiedziałam, z oczami. Starajcie się też nie wychodzić, nie wiem, na ostre światło bez okularów, dobrych okularów przeciwsłonecznych. Tu bardzo możliwe, że będziecie musieli zasięgnąć porady okulisty w sprawie waszego wzroku. Nie bagatelizujcie, warto. Dobra, dwójka mieczy mówi o takim zdystansowaniu się, o tym, że takim czasie, kiedy jest się, jak to się mówi, trochę w przeszłości, trochę w przyszłości. To znaczy czas to będzie czas, kiedy będziecie tą przeszłość zamykać, żeby otwierać się na przyszłość. Czas takiego wycofania się i przemyślenia, co dalej z własnym życiem, co dalej z sytuacjami, które was otaczają, co z waszym zdrowiem. Czas, kiedy może być tak, że polecicie sobie samolotem gdzieś, bo dwójka mieczy parę razy pokazała mi właśnie, parę razy, bardzo często pokazuje mi właśnie podróż samolotem, więc niektórzy z Was na pewno z takiej majówki albo jakiegoś czasu w środku maja, czy po prostu w maju skorzystacie z jakiejś fajnej oferty i polecicie sobie chociażby na weekend gdzieś. Z jednej strony i zazdroszczę, i gratuluję, i warto, jeżeli taka okazja Wam się trafi, nie, przystępne ceny biletów, wiecie, czemu nie, tak? Jak to się mówi, mały plecak i można naprawdę fajnie czas spędzić gdzieś, coś zobaczyć, czegoś posmakować. Nie żałujcie sobie. Czas takiego, tak jak powiedziałam, trochę zdystansowania się, trochę takiego czasu, ponieważ w pracy Wam się nie za koniecznie uda. W pracy jest jakiś problem, który u Was w Waszej głowie będzie narastał do rangi bardzo poważnego. Będziecie się bardzo przejmować, będziecie nie spać, będziecie się zastanawiać, co dalej, co dalej. Oczywiście tu jest lęk, strach, obawy o Waszą przyszłość. Bardzo, bardzo prawdopodobne, że bardzo dużo rzeczy się nie spełni z tych waszego czarnowictwa, waszego złych przewidywań, waszych lęków, waszego strachu. Ale wy będziecie tacy bardzo nakręceni, bardzo, bardzo będziecie przeżywać swoje sprawy zawodowe. To, że kiedyś może coś się stało, coś żeście jakby to powiedzieć, nie dokończyli, coś żeście oddali z błędem, coś nie dopełniliście. No i tu będzie bardzo dużo, dużo przejmowania się. Oczywiście, tak jak powiedziałam, później z perspektywy czasu powiecie, że niepotrzebnie aż tak bardzo mocno zareagowaliście, aż tak bardzo mocno to żeście przewidzieli, bo to będzie taka spirala strachu, którą samą będziecie nakręcać. Coś, że nie będzie, znaczy jest coś, jest jakiś problem, pojawi się ten problem, ale ten problem da się łatwo rozwiązać i on się nie wypełni. Natomiast wy obudujecie taką, jak ja to mówię, całą historię do tego problemu, że na koniec po prostu to urośnie do takiej rangi, że naprawdę będzie lęk, strach, obawy, stany lękowe, drgania, nerwy straszne, po czym się okaże, że no będzie jakiś problem, ale to nie będzie aż taki, który wy sobie dorobiliście właśnie, tak jak powiedziałam, całą historię i tą historią będziecie żyć i cały czas się nią nakręcać i jeszcze sobie dokładać i dokładać i dokładać. Nie, odpuśćcie po prostu, no stało się, starajcie się, no ja wiem, starajcie się, ale po prostu nie żyjcie tym problemem. Każdy ma problemy i w każdej dziedzinie i różne rzeczy się dzieją. Nigdy nie jest życie różowe, gładkie i lśniące, tylko czasem coś się zadzieje, ale to nie jest, to nie będzie aż tak warte tego przeżywania przez was i paniki, histerii, tak jak powiedziałam, łez i bezsenności, bo mówię, na koniec miesiąca okaże się, że wszystko się jakoś ułożyło, wszystko się jakoś rozwiązało i jak to się mówi, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, tu jest przede wszystkim karta dzieci, czyli czas poświęcony dzieciom. Czy to waszym, a jeżeli nie macie, to może z rodziny, z najbliższych sąsiadów. Może będziecie po prostu poproszeni, żeby wesprzeć, pomóc, opowiedzieć, pokazać, zaopiekować się i to będzie taki właśnie czas bardzo opiekuńczy, bardzo, bardzo taki serdeczny wobec dzieci. To będzie czas, kiedy wy będziecie, może powrócicie do dawnych miejsc, do dawnej, nie wiem, pojedziecie do rodziny, pojedziecie do miejsc, w których już byliście i tam po prostu będziecie, poczujecie się pewniej i może trochę te lęki związane z problemem w pracy was trochę złagodzą. To jest czas, kiedy jeżeli jesteście w związku, to czas, kiedy będziecie dalej siedzieć w tym swoim związku. Jak to ktoś mi kiedyś powiedział, wiesz, nie będę szukać nikogo nowego, bo to jest mój wróg własny na piersi wyhodowany i ja nie chcę już nikogo i potem, bo mogę trafić jeszcze gorzej. I dlatego, owszem, może was ten związek trochę będzie uwierał, czasem będzie was partner, partnerka wkurzali, ale wy na pewno nic nie zrobicie i nic nie zmienicie i nie będziecie szukać Nikogo nowego. Natomiast jeżeli jesteście sami, to być może ktoś się odezwie do Was z Waszej przeszłości. To znaczy nie mówię, że były partner czy była partnerka, ale nie wiem, kolega z klasy, z podwórka, koleżanka ze szkoły, kogoś, ktoś znajomy. Może spotkacie kogoś, będąc na przykład w dawnych swoich miejscach, w miejscach, w których byliście, może spotkacie kogoś właśnie ze swojej przeszłości. Tak jak powiedziałam, niekoniecznie wielkiego partnera, miłość życia i byłego narzeczonego czy narzeczoną, tylko po prostu osobę, którą będziecie znać. I przypadkowo, o której w ogóle na przykład nie pomyślicie, że możecie spotkać w tym miejscu i w tym czasie. Także przestańcie tylko panikować w sprawach zawodowych, a będzie wszystko dobrze. Wszystkiego dobrego, drogie wagi.